Włączanie wycieraczek w Toyocie Yaris. Wycieraczki włączamy dźwignią z prawej strony kierownicy. Jeżeli dźwignię zrobimy raz do góry, mamy pojedyncze przetarcie szyby. Jeżeli zrobimy raz na dół, mamy przecieranie czasowe, czyli co kilka sekund przetarcie. Jeżeli zrobimy drugi raz na dół, mamy cały czas dość wolno i trzeci raz na dół bardzo szybko, bardzo duża ulewa. Raz do góry, wyłączamy. Mamy raz, dwa, trzy, czyli raz, dwa, trzy wyłączone. Jeżeli chcemy tylną wycieraczkę włączyć, przekręcamy końcówkę dźwigni o jeden. Jeżeli będzie o dwa, to będzie bardzo szybko. Jeżeli dźwignię wycieraczek zrobimy do siebie, mamy spryskiwacz, wycieraczka przetrze szyby i wyłączy się sama.